Witamy się! Raz, dwa, trzy! Laj, la, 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 laj! No i właśnie, hej! Witamy pięknie, mister Góral z tej strony. No i Jesteśmy w sensie moją miłością, o tobie tylko się do góry przynoszę tobie, moja dziewczyno, siedem czerwonych.
Nóżki. Okej. osiemnaście lat skończone. Dowodziku nie trzeba sprawdzać. Bardzo dobrze. I pan? Bartosz. Pan Bartosz.
Technika dowolna, myślę. Nie będziemy tutaj... Panie Piotrze, gotowy? Dwójeczka czy trójeczka? Dwójeczka. I jeden. I czwóreczka. Ale czemu technika została zmieniona? I dwójeczka. Państwa, Adam będzie teraz dźwigał. Leci już. Dwa. Siódemeczka. I brawo. To co, jeszcze jeden zawodnik nam został, tak? O, Michał już idzie, dobra.
Po tej konkurencji, więc proszę, bardzo proszę, z zaczarowanej kieszeni. Troszeczkę łatwiej, ponieważ tylko Państwo oglądali te wyczyny, a dźwigać taką...
Halo?
Weź mnie na lody, o tak dla uśmiechu lub tak dla grzechu. La, la, li, la, la.
I śpiewamy dla Henia, uwaga. Henio, Henio.
Muzyki jest pan Marek Roszak, zastępca wójta gminy Osięciny, a także pan Piotr Zieliński, dyrektor.
Dobry wieczór Państwu! Jak to miło przyjechać do domu, żeby na swojej ziemi zagrać koncert. Arek Kopaczewski. Kłaniam się bardzo nisko. Jak się macie? Zwyczajem na powitanie, na dobry wieczór. Wszystkie dziewczyny piszczą!
Co bardzo ładne imię ma i tylko ona jedyna ze wszystkich dziewcząt najładniejsza.
Środek do prawej i śmiało!
Jesteś wielkim spełnieniem moich marzeń. Pięknie, jak możesz odjechać.
Moja lewa strona, proszę Państwa. Uważajcie na głowę, na okulary.
Burza, lecz dane nam było spotkać się jeszcze raz w Osięcinach.
Lecimy!
Co mają w sobie ogień
Hop.
na ulicy.
siedemdziesiąt lat kobieta. Zostaniecie ze mną w moim domu? No to wspaniale.
Za dawnych lat. Jeszcze raz. W tańcu.